Pani Elżbieta i pan Andrzej, którzy są, którzy wygrali pierwsze miejsca w plenerze malarskim i rzeźbiarskim, no, zrobili prace bardzo ciekawe, interesujące, bardzo osobiste, no, które zostały, które wpadły w oko jury, to może tak powiem.
Ten plener, który tego roku tutaj się odbył, był dla mnie bardzo trudny, bo głowa to nie jest mój, tak można powiedzieć, typ rzeźbienia. Głowa górnika jest dla mnie trudna jak dla wszystkich. Wszyscy mówią, jaki łatwy temat, dwa dni i będzie już zrobiona. Okazało się, że nie. Ja musiałem rzeźbić dół, górę, środek, głowa i jeszcze coś tam, jakieś pióropusze i to. Było to dla mnie dość uciążliwe.
Na pewno jest to pasja, jest to fantastyczne dla mnie, tym bardziej, że jak człowiek jest na emeryturze, to, to po prostu ma co robić, nie? I, i z biegiem, że tak powiem, lat coraz więcej ma się pomysłów.
Drogie dzieci, witam w kolejnym spotkaniu z Kubusiem Puchatkiem. Dziś naszym gościem będzie wielki przyjaciel Kubusia, pan Sowa. Powitajmy go brawami. Dzień. Pan Sowa, jak zapewne wiecie, słynie ze swojej mądrości. Zadajmy mu parę pytań. Panie Sowa, gdzie znajduje się trąbka Eustachiusza? Uhu, uhu. Prezentujemy typowy kabaret, nieco teatralny w naszych jakby for, w formie sketchów, ale kabaret.
Czy my mamy zboczenie? Czy jedyne, które przychodzi mi na myśl, to jest to, że ja się już nie ze wszystkiego śmieję. Nie wiem, czy to jest zboczenie. W sensie, że jak już oglądam jakiś kabaret, to nie mam tak, że, że taka jestem może czasem, że a, to było takie sztampowe. <laughs> Że to już mi się nie podoba, bo, bo już dużo tego widziałam i może jedynie to. Tak poza tym to nic więcej mi nie przychodzi na myśl. Czy mam jakieś zboczenia kabaretowe?
Ale na kacu jaki jest rozkoszny, jaki, jaka to jest niunia, chodzi po domu, się błąka, nie? I jest tam, a bym coś zjadł. A bym coś zjadł. No ale co byś zjadł? Obojętne. Słyszę obojętne, to już mam do, nie? Ale dobra, tłukę schabowe, już tak wytłukę po prostu, że tam Głogów widać na przykład, no, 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 wiecie, na przykład, nie? Podaję, mówię, dobra kochanie, schabowe, smacznego. Oj, myślałem, że gołąbki zrobisz.
Projekt Stand Up bez cenzury, który tworzymy razem z Abelardem Gizą i z Kacprem Rucińskim, e, rozwija się doskonale. Regularnie w każdym miesiącu mamy ustawiane traski e, po trzy bądź więcej miast, e, mniej więcej tam w niedalekiej odległości. E, Regularność jest zarąbista w tym temacie, dlatego że i my się nakręcamy i jakoś tak widzę po Facebooku na przykład, że to, to fajnie, fajnie sobie rosną, rośnie ilość fanów i rzeczywiście w ogóle zwolenników stand-upu. Ja jestem dobrej myśli i że, że za dwa, trzy, pięć lat rzeczywiście obok tej ścieżki kabaretowej będzie druga ścieżka w rozrywce, czyli, czyli stand-up. Również gdzieś tam równolegle idzie sobie improwizacja, to też jest fajne, że już powstało tyle grup improwizacyjnych, to wszystko się rozwija i myślę, myślę że, że będzie fajnie, że już Polska nie będzie stała, czy polska rozrywka nie będzie tylko stała kabaretem, tylko, tylko, tylko innymi formami, takimi właśnie jak stand-up i improwizacja. Na razie wszyscy się uczymy i publiczność, i my się uczymy i, i tak.
Bongo się popisuje przed kolegami. On na przykład wstanie i mi robi coś takiego. A zrób tam nam kanapeczki. Słuchajcie, małpi król. Naprawdę, koledzy zrobili z mojego bonga King Konga. No. Ale jak już właśnie pójdą ci koledzy, ja się układam do snu i wtedy mojego bongo nachodzi ochota na małpie figle.
Specjalnie dla Was podczas Dni Polkowic dwa tysiące dwanaście zespół Enej!
Koncertów gramy zdecydowanie więcej. Eee, idąc do programu, chcieliśmy e, uzyskać większą promocję, jeśli chodzi o telewizję i to się chyba udało. Udało się wygrać pierwszą edycję Must Be The Music. Do tego, co nas cieszy, to udało się wygrać autorską muzyką, nie po raz setny coverami, do tego połączeniem kultury polsko z Ukrai- polsko-ukraińskiej, tak więc no, tym bardziej to nas cieszy, że takie miejsce na rynku muzycznym dla takiego zespołu się znalazło.
Ale ogólnie, ale ogólnie życie prywatne nam się ogólnie nie zmieniło, bo dalej jesteśmy takimi samymi chłopakami, dalej chodzimy do tych samych sklepów, dalej ubieramy się na co dzień identycznie. No tyle, że nas nie ma częściej w domu. E, większość czasu wolnego poświęcamy rodzinie, znajomym, przyjaciołom. No a reszta czasu oczywiście gramy koncerty. Oczywiście więcej czasu właśnie jest tych koncertowych, no ale staramy się wszystko połączyć w miarę dobrze.
Przeszło to, przeszło to trochę na tryb jak normalna praca. No jak ktoś chodzi od poniedziałku do piątku, ósma, siedemnasta, tak Enej od czwartku do niedzieli koncertuje, wtorek odpoczywa, środa ma próby, jedzie dalej. Tak więc no, rzecz, o której całe życie marzyliśmy, żeby z tego się utrzymywać i traktować taką pracę, która sprawia przyjemność i, i satysfakcjonuje to, co robimy.
Zmęczenie materiału jest, tym bardziej jak gramy dzień po dniu i to w odległościach na przykład tak jak w tym momencie jest pięćset kilometrów, no to nie jesteśmy robotami, a używek żadnych nie, nie bierzemy.
Tańszą i najlepszą używką w stosunku do ładowania energii jest publiczność, która tutaj napędza.
Tak. Poznaliśmy tajniki polskiego show biznesu. W polskim show biznesie jest ogólnie tak, że piosenka może być słabsza, ale ma zaplecze medialne i tak dalej, więc ona pójdzie. W naszym przypadku no, musieliśmy czekać, aż to zaplecze medialne się otworzy dla nas. No i się otworzyło z sukcesem właśnie w Must Be The Music i było trzeba właśnie tej wygranej, żeby ta piosenka ukazała się w polskich stacjach radiowych i to komercyjnych. Wielki ukłon z tej strony dla polskiego programu, pierwszego programu Polskiego Radia, bo oni jako pierwsi wyciągnęli rękę i oni jako pierwsi zaczęli nas grać, jesz- jeszcze przed całym właśnie...
Patronaci naszej płyty.
Tak, i y, oni jeszcze przed tym całym sukcesem wierzyli w nas. No ale potem, potem przy, przychodzi do, do finału, przy, przychodzi do wygranej, no i wszystkie radia to chwyciły.
Ale zawsze stawiamy na melodię, na tekst, aby to wpadało lekko w ucho i można było do czegoś to przywiązać, a nie do tego, że będzie stopa super brzmiała czy cokolwiek innego, bo sami te płyty realizujemy, nie mamy Bóg wie jakiego studia, a daje to radę.
Każdy zespół chyba powinien mieć inną receptę, ale przede wszystkim trzeba być sobą, nie patrzeć się na trendy muzyczne. Nie można być populistą, jeżeli chodzi o granie muzyki, że dzisiaj jest modny folk, więc gramy folk, jutro jest modne reggae, więc gramy reggae. Trzeba być sobą, aż kiedyś ta, ta moda przyjdzie i wtedy będzie się miało swoje pięć minut, tak jak mamy nadzieję, że jest teraz nasze. <laughs>
W listopadzie ukazuje się trzecia płyta zespołu Enej, dlatego od maja tego roku w listę są wpisane cztery, pięć, pięć nowych utworów, tak więc dokładamy stopniowo coraz więcej. W listopadzie premiera, trasa koncertowa po Polsce z trzecią płytą i, i kolejny rok grania.
Taki wyjątkowy zespół.
Jak się jedzie autem, to się ich słyszy i jeee, Enej leci.
Fajny ma styl muzyki ogólnie.
Generalnie to Enej był najlepszym punktem tego w ogóle Dni Polkowic i w ogóle atmosfera, ludzie, świetnie jest.
Robimy próby, koncertujemy, przygotowujemy się do kolejnej płyty. Owszem, wiem, że tam sprawa stanęła, po, ponieważ też pracujemy nad Facebookiem, nowym Facebookiem, nową stroną internetową, także stąd ten zastój, to niedługo się zmieni.
Powiedziała młodzież i to słusznie, bo ja jestem z tego innego pokolenia, którego może tak bardzo to nie frapuje i tak bardzo się tym nie przejmuje, ale jak widać, dzisiejsze czasy są takie, a nie inne, trzeba się dostosować do dwudziestego pierwszego wieku, dlatego coraz częściej gdzieś tam zaglądam w te medialne klimaty i uważam, że rzeczywiście ten Facebook jest bardzo, bardzo potrzebny dzisiaj i jakieś informacje o zespole są na czasie i mam nadzieję, że rzeczywiście niedługo to ruszy, bo, bo troszeczkę byliśmy jak taki zaspany miś, ale ta zima już minęła, mamy wiosnę kalendarzową od dawien dawna i mam nadzieję, że jeszcze przed latem wszystko się unormuje.
Co robić mam, czego nie? Nikt nie wie, że tysiące spraw przygniata mnie. Niech skończy się koszmar ten sen. Nie będę już mówiła nie. Dobrze jest, kolejny rozdział kończy się. Nie ma mnie, nie będę już uśmiechać się. Gdy zwyczajna twarz powtarza wciąż. Oh, oh.
Nagraliśmy płytę bardzo romantyczną i klimatyczną. Taką płytę chcieliśmy nagrać. Może i czasy się zmieniły, może dzisiaj większość artystów gra pod stopę, pod, pod tak zwaną nogę. Chcieliśmy nagrać płytę subtelną, delikatną. Ja przynajmniej jestem bardzo dumny z tej płyty. Tutaj Józia wiem, że też. Płyta przede wszystkim jest równa i to jest ważne dla nas, że, że nie ma na niej jakichś dziwnych utworów, których byśmy się wstydzili. Jest to płyta dla wrażliwych po prostu ludzi, a trochę ich się znalazło, więc cieszymy się bardzo, że zdobyła uznanie i, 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 i szacunek, bo przecież Józia jest czwartą wokalistką. Wydaje mi się, że nie chodzi tutaj o, o, o chwilę narcyzmu i nie chodzi tutaj absolutnie o rekordy Guinnessa, bo to wszystko stało się nieoczekiwanie i, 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 i nie tak jak zespół sobie zakładał. Ale mając Józię u boku, mając czwartą wokalistkę, no można się zastanowić, czy jest w podobnej sytuacji jakiś zespół na świecie. Ja takiego przypadku nie znam, więc tym bardziej należy uszanować tych ludzi, którzy kupują nas, którzy szanują, którzy lubią, przychodzą na koncerty i nadal podziwiają i, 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 i śpiewają z nami piosenki.
Oto przyszła noc, już stoi w drzwiach, rozkłada skrzydła swe, pochłania mnie. Próbuję znów poczuć nowy sny. O, poczuć nowy sny. Stoję i spełniam mur, jestem czarną twarz, pokonam ją, bo kochasz mnie, jestem wielka. Przez mrok przejdę łatwo jak ten bije strach.